Ah, nareszcie w domu. Co teraz, mój mały jajkoj?
Hej, pamiętasz, jak uczyłyśmy się kiedyś o inkubacji?
O, pewnie! Wykluły się wtedy pisklęta!
Na początku procesu, jak dobrze pamiętam, miałyśmy zapewnić im światło i spokój.
<laughs>
A także upewnić się, że mają komfort i ciepło.
Ale głównie dać dużo miłości. Super łatwe, bo to największy słodziak w historii, prawda? Tak, ty!
O, Sunny, jesteś takim dobrym jajorodzicem. Wiem, że nie ma ust, ale czy może ma ochotę na przekąskę?
<laughs> Więc sprawdźmy.
Trzymam kciuki.
Hej, Poppy, co robisz?
Piekę.
O!
O!
Nie możesz na to patrzeć.
Ha? I żyli długo i szczęśliwie. Koniec. Myślisz, że już śpi?
Pewnie. Waj, czujesz to? Trzęsienie ziemi?
Nie, to tylko jajko i się kręci?
I błyszczy! Wykluwa się!
Dalej, jajkoj, odwagi.
Uuu, zawsze wiedziałam, że się wyklujesz. To się dzieje! Jesteśmy takie dumne!
Chwila, musimy to nagrać, ale nie mam telefonu. Sunny, w tobie nadzieja.
O, padła mi bateria!
Musimy więc nagrać wideo w naszym umyśle.
I cieszmy się realem.
Witamy na świecie, maluszku.
Najcudowniejsze zwierzątko na świecie!
To jest najbardziej dziwna i tajemnicza rzecz, która nam się zdarzyła. I nie mamy wideo dowodu, że działo się to na naszych oczach. Nikt nigdy nam nie uwierzy.